Cześć, tu MacGuffin. Po śmierci mężczyzna reinkarnuje się w muchę. Teraz będzie się mścić na swoich zabójcach. Dziś opowiem o filmie Eega, wydanym w roku dwa tysiące dwunastym. Uwaga, spoilery! Pilnujcie się. W scenie otwierającej poznajemy bogatego i potężnego właściciela zakładu przemysłowego o imieniu Sudeep. Ćwiczy strzelanie z broni w ośrodku treningowym. Sudeep nie chybia żadnego strzału, imponując wszystkim wokół. W trakcie sesji treningowej podchodzi do niego jego partner biznesowy i przyjaciel, Aditya. Za kilka minut oboje muszą wziąć udział w ważnym spotkaniu biznesowym, ale Sudeep jest zupełnie nieświadomy tego faktu. Aditya prosi go o bycie bardziej odpowiedzialnym, zważywszy na problemy z niezadowolonym klientem, ale Sudeep po prostu to ignoruje. Zamiast tego podchodzi do młodej kobiety po drugiej stronie pola i uwodzicielsko uczy ją strzelać. Gdzie indziej młoda artystka o imieniu Bindu buduje malutkie serduszko, ale nie jest zadowolona z efektu. Gdy brakuje prądu, przenosi swoje stanowisko przy oknie i próbuje wykorzystać blask księżyca, by dokończyć mini rzeźbę. Nani to sąsiad Bindu z naprzeciwka, który jest zakochany w niej od dwóch lat. Bindu rzadko go zauważa, ale chłopak jest zdeterminowany, by kiedyś sprawić, by się w nim zakochała. Widzi, że ma trudności w pracy z powodu ciemności, więc tworzy prowizoryczną żarówkę, używając latarki i folii aluminiowej. Dzięki niemu szczęśliwie kończy rzeźbę. Jednak po zakończeniu pracy po prostu zamyka okno i idzie spać. Przyjaciel na niego nazywa ją niewychowaną, ponieważ nawet mu nie podziękowała, ale zakochany Nani twierdzi, że zamknęła okno, żeby mu pomóc, bo gdyby tego nie zrobiła, musiałaby czekać na nią całą noc. Następnego dnia Sudeep urządza ekskluzywną imprezę, aby świętować trzecią rocznicę rozpoczęcia swojej firmy. Jeden z klientów, który sprawiał mu ostatnio problemy, podarowuje mu teczkę jako prezent. Aditya zdziwiony jest, jak to możliwe, że klient zgodził się podpisać dokumenty, ale wątpliwości zamieniają się w zaskoczenie, gdy zauważa, że żona klienta to kobieta, którą Sudeep uwodził w ośrodku treningowym z bronią. Sudeepowi udało się sfinalizować umowę z klientem, wykorzystując jego żonę. W związku z tym partnerzy biznesowi udają się do baru na drinka i świętują sukces. W trakcie rozmowy dowiadujemy się, że za bogactwo Sudeepa odpowiada jego zmarła żona, którą zabił kilka lat temu. Od tego czasu przejął jej firmę i prowadzi ją jako swoją własną.
Oprócz bycia artystką miniatur Bindu prowadzi także organizację pozarządową o nazwie Projekt pięćset pięćdziesiąt jeden, która promuje edukację dzieci. Jest w biurze projektu pięćset pięćdziesiąt jeden i przygotowuje się do zakupu książek dla dzieci z ubogich rodzin, ale organizacja ma mały budżet. Ktoś sugeruje, żeby Bindu zorganizowała spotkanie z Sudipem, ponieważ jego firma szuka wsparcia dla organizacji non-profit. Kiedy jest w jego biurze, Sudip ją zauważa i natychmiast przyciąga go jej uroda. Wyjaśnia mu działalność charytatywną swojej organizacji, ale on jest zbyt rozproszony obserwowaniem jej. Na koniec spotkania Sudip wręcza jej czek na piętnaście laków rupii, co zaskakuje Bindu. Wdzięczność, z jaką mu dziękuje, jest wyrazem jej niewiedzy o jego prawdziwych zamiarach. Kilka dni później rozdają książki i przybory szkolne dzieciom z ubogich rodzin w ich okolicy. Po programie Sudip prosi Bindu, by poszła z nim na lunch do ekskluzywnej restauracji. Kiedy są gotowi złożyć zamówienie, Bindu dostaje wiadomość od Naniego, który komplementuje jej wygląd. Rzuca okiem wokół i widzi, że ją obserwuje z drugiego końca restauracji. Bindu nie może oderwać od niego wzroku i całkowicie ignoruje Sudipa. Mężczyzna zauważa, że patrzy na kogoś innego, co rani jego ego. Po posiłku Sudip zawozi ją do domu, ale ona go zatrzymuje w połowie drogi, mówiąc, że musi zrobić zakupy. Gdy się oddala, Sudip zaczyna za nią podążać i widzi, że spotyka się z Nanim. Jest wściekły z zazdrości i pełny gniewu. Żadna kobieta nigdy go tak nie zignorowała, więc postanawia zrobić wszystko, by oddzielić Bindu od Naniego. Pewnej nocy Bindu traci poczucie czasu i pracuje do późna. Gdy nadchodzi pora, żeby wrócić do domu, jest zbyt przerażona, by iść sama, więc wysyła Naniemu pustą wiadomość, wiedząc, że on potraktuje to jako znak i przyjdzie do niej. On dostaje tą wiadomość i zgodnie z przewidywaniami spieszy się do niej. Razem wracają do domu w ciszy, jednak po tym jak Bindu wchodzi do środka, biała furgonetka przejeżdża obok, a ludzie w środku porywają na niego. Są to bezdomni wyznaczeni przez Sudipa, żeby pozbyć się na niego z życia Bindu. Zabierają go do opuszczonego domu i biją go na kwaśne jabłko. Tam też pojawia się Sudip i sam uderza go wielokrotnie. Gdy Nani dowiaduje się, że Sudip bije przez Bindu, twierdzi, że każdy, kto spróbuje jej zaszkodzić, umrze z jego ręki. To jeszcze bardziej rozwściecza Sudipa, więc ten bije go na śmierć. Tuż potem Bindu dzwoni do Naniego, żeby mu powiedzieć, że go kocha. Ale jest już za późno. Chwilę później ciało Naniego zaczyna świecić na niebiesko, a światło przenosi się z jego ciała do jaja muchy, niedaleko.
Rano ciało mężczyzny zostało odnalezione na środku drogi, a skorumpowani policjanci uznają to za wypadek. Bindu widzi, jak ciało jest zabierane karetką i jest załamana. Dziesięć dni po incydencie wykluwa się jajo, które zostało oświetlone dziwnym światłem, dając życie małej muszce. Ta mucha to właśnie Nani, który odrodził się jako zwierzę, żeby zemścić się na swoim zabójcy. Na początku nie pamięta swojego poprzedniego życia i próbuje odlecieć, ale jego skrzydła są przyklejone do ciała. Prawie ginie w płynącej wodzie, kiedy w końcu uwalnia skrzydła i wznosi się w powietrze. Następnie Nani odkrywa nowe życie, zachwycając się unoszącymi się bańkami mydlanymi i biegającymi dziećmi. Zaczyna też bawić się bańkami, pękając je, gdy unoszą się w powietrzu. Zaprzyjaźnia się z piłką do krykieta, a później ląduje na przepołowionym jabłku. Wkrótce ucieka przed ptakiem i w końcu wlatuje do jednego z domów. Tam człowiek przypadkowo topi go w filiżance pełnej wody. Mucha zauważa, że mężczyzna trzymający szklankę to Sudip. Gdy patrzy na niego twarz, mucha nagle przypomina sobie swoje poprzednie życie. Rozgniewany tym odkryciem, wylatuje z napoju i atakuje swojego zabójcę. Jednak szybko zdaje sobie sprawę, że teraz już nie jest człowiekiem i ledwo jest mu w stanie wyrządzić krzywdę machnięciem ręki. Sudip strącił Naniego na ziemię. Nagle przypomniał sobie o Bindu i popędził do jej domu. Gdy wreszcie ją widzi, ogarniają go emocje. Próbuje przyciągnąć jej uwagę, ale ponieważ jest tylko małą muchą, Bindu go nie zauważa. Następnie dziewczyna rozmawia ze swoją szwagierką o Nanim i mówi, że bardzo za nim tęskni. Słysząc to, mucha postanawia przyciągnąć jej uwagę. Później tego dnia jest w swoim biurze, gdzie odwiedza ją Sudip. Wyraża współczucie z powodu śmierci Naniego i próbuje zbliżyć się do niej. Mucha dostaje się do jego ucha, by go od niej wyciągnąć. Stara się chronić Bindu nawet teraz. W następnej scenie Sudip wchodzi do drewnianej łaźni parowej. Po związaniu jego kończyn mucha dostaje się do jego uszu i przystępuje do działania. Skrzynka również się rusza, przez co Sudip ledwo unika ostrego uchwytu prysznica. Próbując zabić muchę, biegnie na zewnątrz nagi, robiąc z siebie głupka przed partnerami biznesowymi i klientami. Później Sudip jest w biurze i proponuje Bindu, żeby pojechała z nim do Delhi na rzecz dobrostanu ich organizacji. Decydują się wyjechać następnego dnia, dlatego żeby ich powstrzymać przed wyjazdem, mucha nie pozwala Sudipowi spokojnie spać w nocy. Godziny mijają, a jego dręczy mucha, co sprawia, że nie potrafi zasnąć nawet na chwilę. Wreszcie Sudip owinął się kocem i zasnął, ale tylko na kilka minut. Później Bindu dzwoni do niego i mówi, że muszą wsiąść na pokład samolotu za pół godziny. On spieszy się na lotnisko, a razem z nim Nani. Na początku mucha dokucza policjantowi ruchu drogowego, sprawiając, że porusza ręką w przypadkowych kierunkach i tworzy korek na drodze.
Gdy Sudip zmienia samochody, atakuje jego oko, przez co powoduje wypadek. Ponieważ Sudip utknął w siedzeniu samochodu, mucha pisze: zabiję cię pyłem na szkle. Po uratowaniu mężczyzny ten ma paranoję, że mucha go dogoni. Dla swojego bezpieczeństwa ma zawsze przy sobie spray przeciw muchom. Ludzie wokół uważają, że oszalał, ale Sudip jest pewny swoich słów. Bindu przychodzi się z nim spotkać, co rozzłoszcza muchę, kiedy ta próbuje znów go zaatakować. Bindu rozpyla na nią środek odstraszający muchy. Mucha spada z okna i ląduje na krzaku. Jej stan jest krytyczny, ale wtedy zaczyna działać automatyczny system nawadniania i zmywa toksynę z ciała owada. Sudip idzie do entomologa, żeby zapytać, czy muchy mogą się mścić. Lekarz radzi mu odpocząć, wierząc, że po prostu ma zwidy. Sudip nadal nikomu nie wierzy i udaje się na wysypisko śmieci, gdzie jego samochód został przywieziony po wypadku. Tam spotyka dziwnego człowieka, który mówi mu, że jego bogactwo zaraz spłonie. Sudip go ignoruje i rozgląda się wokół, by znaleźć rozbity kawałek szkła, na którym napisane jest zginiesz. Teraz jest pewny, że mucha rzeczywiście próbowała go zabić. Następnego dnia Nani widzi, jak Bindu płacze, wspominając jego śmierć. Wykorzystuje łzy na stole, żeby napisać jej wiadomość. Bindu jest zdumiona, gdy to czyta. Trzyma muchę na dłoni i pyta, czy to naprawdę Nani. Mucha kiwa głową, potwierdzając, że się odrodził. Następnie Naniemu udaje się przekazać, że Sudip go zabił. Żeby zbliżyć się do niej, Bindu zamiera z przerażenia. Wierzy muszce i obiecuje pomóc jej zemścić się na Sudipie. Bycie artystką miniatur jest pomocne w ich działaniach, ponieważ Bindu tworzy małe okulary dla muchy, żeby chronić ją przed środkami odstraszającymi owady. Sudip każe swoim ochroniarzom szukać muchy, ale żaden z nich nie odnosi sukcesu. Szybko też zdają sobie sprawę, że odstraszacze nie działają na jego wroga. Próbuje kilku innych sposobów, żeby ją zabić, począwszy od pułapek na muchy po lotki, ale nic z tych rzeczy nie działa. Naniemu udaje się podpalić jego łóżko i zmusza go do wypicia trutki na muchy, nigdy nie dając mu zasnąć w nocy. Jednak musi zrobić coś nadzwyczajnego, żeby naprawdę ją zabić. Dlatego decyduje się załadować działający model armaty prochem i podpalić go we właściwym momencie, żeby zabić mężczyznę. Ostatecznie przez następne kilka dni Bindu napełnia małe wiadro prochem dla niego, który ten wrzuca do armaty. Powtarzają to wielokrotnie i w pełni ładują armatę. Jednak gdy mężczyzna wkłada papier toaletowy do lufy armaty, plan się nie udaje. Następnego dnia Sudip remontuje swój dom, instalując szklane panele i skanery, żeby uniemożliwić muchom dostanie się do środka. W wyniku tego Bindu musi osobiście pójść do domu Sudipa i wprowadzić Naniego. Sudip próbuje ją macać, ale mucha używa swoich zmodyfikowanych pazurów, żeby wbić się w jego skórę i zmusić go do odwrotu.
Następnego dnia Sudip ma bardzo ważne spotkanie z inwestorami, którzy planują sfinansować jego nadchodzący projekt. Jednak ze względu na brak snu i strach przed muchami zaczyna bredzić o środkach odstraszających na muchy w trakcie prezentacji. Co więcej, Nani ląduje na głowie jednego z inwestorów, sprawiając, że Sudip wylewa na niego zawartość garnka. Przez to tragiczne spotkanie inwestorzy odmawiają finansowania projektu, co sprawia, że Sudip i jego firma popadają w długi. Następnie urzędnicy skarbowi zostają poinformowani o wszystkich nielegalnie zdobytych pieniądzach, które Sudip ukrył w biurze. Szybko próbuje je zabrać, żeby je przesłać gdzie indziej, ale przez muchę wszystkie jego pieniądze zostają spalone na popiół, pozostawiając go prawie bez grosza. Wtedy Sudip przypomina sobie człowieka, którego spotkał na wysypisku śmieci i który powiedział mu, że jego bogactwo wkrótce spłonie. Próbuje go odnaleźć i okazuje się, że mężczyzna jest ekspertem od czarnej magii o imieniu Tantra. Przy pomocy Tantry Sudip dowiaduje się, że mucha to Nani, który się odrodził, żeby się mścić. Przeprowadzają rytuał i tworzą dwa złowrogie ptaki, które mają złapać na niego. Ptaki ścigają muchę po całym domu, ale udaje się jej zabić wrogów. Szklane drzwi zamykają się, a dom wypełnia się dymem. Sudip i Tantra utknęli w domu, ale później zostają uratowani przez Adityę. Po obejrzeniu nagrania z kamer, Sudip dowiaduje się, że to Bindu wpuściła muchę do środka. Teraz, kiedy zna ich tajemnicę, postanawia jej użyć, żeby zabić muchę. Bierze ją jako zakładniczkę i wzywa na niego, żeby przyszedł i uratował Bindu. Nani poddaje się i pojawia się przed Sudipem. Wywiązała się z tego walka, podczas której Bindu się chowa, a mucha odwraca uwagę Sudipa. Sudip podnosi igłę i rzuca ją w kierunku oka, ale za pomocą magnesu Sudip w końcu go łapie. Następnie znajduje Bindu ukrywającą się w kącie i ponownie ją bierze jako zakładniczkę. Następnie odcina skrzydło muchy, drwiąc jednocześnie z obojga. Wtedy Nani zauważa, że papierowa kula blokująca lufę armaty wypadła, co oznacza, że można ją znów odpalić. Ostatnimi swoimi siłami mucha pokryła się prochem i skacze przez płomień palącej się zapałki, a następnie do wcześniej załadowanej armaty pocisk przechodzi przez Sudipa, zabijając go. Trafia także w butlę z tlenem, powodując gwałtowną eksplozję, w wyniku której cały dom płonie. W ostatniej scenie widzimy, jak Bindu jedzie do pracy, gdy pewien mężczyzna ją obraża. Nani, który znów narodził się jako mucha, atakuje go igłą i oznajmia tym samym swój powrót. Subskrybujcie, aby oglądać więcej filmów tego typu. Włączcie powiadomienia i zostawcie łapkę w górę, aby wesprzeć kanał. Dziękujemy za obejrzenie.